Zazdrosny policjant strzela do rodziny swojej byłej. Zostaje zabity na miejscu. Przyszły policjant, uczeń szkoły policyjnej, otworzył ogień do rodziny swojej byłej dziewczyny w zeszły piątek. Michael Little strzelił do swojej byłej dziewczyny Ashley Womack, jej matki Rhondy Womack i przyjaciela rodziny Travisa Wagenera. Little poszedł do domu Womacków i wdał się w sprzeczkę z członkami rodziny. Był tam też Travis Wagener, przyjaciel, który ostatnio pojawił się na kilku zdjęciach na Facebooku dziewczyny, co prawdopodobnie wzbudziło zazdrość jej ex-chłopaka. Po kłótni Little odszedł, by po chwili jednak wrócić z pistoletem w ręku i rozpocząć strzelanie. Travis Wagener zginął na miejscu. Rhonda Womack została raniona w ramię. Little podszedł bliżej i strzelił Ashley w kolano. W tym czasie Joshua Womack poszedł po strzelbę, po czym kilkukrotnie strzelił w napastnika, zabijając go na miejscu. Matka dziewczyny przebywa w szpitalu w stanie krytycznym. Policja z Knoxville mówi, że broń, z której strzelał mężczyzna, nie była bronią służbową.